Moi drodzy, jak się zapewne orientujecie, to Ubisoft pracuje nad kilkoma, jeżeli nie nad kilkunastoma grami z serii Assassin's Creed aktualnie. No i jakby tego było mało, to w ostatnim czasie dołączył do Ubisoft Bordeaux, czyli do studia odpowiedzialnego za Assassin's Creed Mirage, Rick Godwin, który to zajął miejsce pisarza i reżysera narracji w tym studiu. Czyli powiedzmy, że jest nowa osoba na pokładzie odpowiedzialna za opowiadanie historii w kolejnym Assassin's Creedzie spod skrzydeł tego studia. No i właśnie z tym jest związane całe clue tego materiału, a z tego względu, że właśnie na LinkedInie napisał on w opisie, który bardzo szybko oczywiście zniknął, że pracuje aktualnie nad jeszcze niezapowiedzianym projektem z franczyzy Assassin's Creed, co dodałoby nam prawdopodobnie kolejną odsłonę, jeszcze taką niezapowiedzianą, ale już gdzieś takie przesłanie dostaliśmy, że jest to realna produkcja, do tej całej grupy tych asasinów, które są gdzieś tam w trakcie produkcji. Tutaj warto zauważyć, że ta grupa jest naprawdę spora, jak wspomniałem na początku, z tego względu, że mamy ich bodajże z 10, bo mamy tak, te, które już są najbliżej wydania, czyli Red, Hexe, dalej Hub Infinity zaliczyłbym też jako kolejną pozycję, no bo po prostu ten hub, w którym będą zawarte te wszystkie części aktualnie znajdujące się w produkcji. Dalej mamy Assassin's Creed Jade, czyli mobilka, kolejno Nexus 2, czyli ten VR-owa produkcja, bo już została również potwierdzone, że jest w produkcji. Projekt Nebula, Raid, Echo, no to tam mamy jedno, to jest takie związane z Aztekami, kolejne dwa to bodajże multiplayery, no to już mamy 8, jeszcze Invictus, czyli stricte multiplayerowy, no i właśnie, jeszcze projekt Netflixowy, czyli kolejna produkcja, bodajże już to jest ósma. Tak więc sami widzicie, że jest tego naprawdę dużo, no a do tego doszedłby jeszcze ten projekt, nad którym właśnie pracuje Ubisoft Bordeaux, czyli według mnie kolejny projekt związany z takim asasinem, który może być pomniejszą odsłoną, jak mieliśmy to przedstawione w przypadku Assassin's Creed Mirage. Tutaj warto wspomnieć, że samo Ubisoft Bordeaux zajmowało się już wcześniej wspomaganiem różnych innych produkcji z serii Assassin's Creed, jak na przykład przy Gniewie Druidów bardzo dużo pracy tam włożyli w dostarczenie tej produkcji. Dodatkowo samo studio Ubisoft Bordeaux wspiera i rozwija silnik, na którym aktualnie powstają Assassin's Creed, czyli Anvil, i oni mają tutaj całe, że tak powiem, zaplecze związane z jego rozwojem.
Dalej pracowali nad Beyond Good and Evil 2 i tutaj mam takie małe wątpliwości z tego względu, że przecież to zostało tylko zapowiedziane i to chyba z 6 lat temu albo więcej i kompletnie więcej informacji na ten temat nie dostaliśmy, więc nie wiem, czy to jest dobra przesłanka na przyszłość, no ale Mirage'a dostarczyli. Dalej pomagali jeszcze w Ghost Recon Wildlands i Breakpoint, Rainbow Six Extraction. Powiedziałbym szczerze, Ghost Reconów nie znam, ale Rainbow Six Extraction to chyba mobilka była, jeżeli pamiętam, albo taka poboczna odskocznia od tej głównej gry Rainbow Six Siege. No i tak by się to przedstawiało. Powiedziałbym, że tak na pierwszy rzut oka nie zapowiada się to zbyt dobrze, chociaż miejmy nadzieję, że Rick Godwin jakoś tą fabułkę nam bardzo ciekawie rozpisze. Chociaż szczerze mówiąc, patrząc na portfolio Ricka Godwina jako pisarza i narratora po prostu storytellingu, no to nie jestem pewny, na co możemy liczyć, bo tutaj mamy takie produkcje jak Under the Waves, czyli pływamy taką podwodną łodzią i nie wiem, co więcej mógłbym dodać o tej produkcji, jeżeli się orientujecie, to dajcie znać. Dodatkowo jeszcze z takich dużych tytułów, no to brał udział w Atlas Fallen i tutaj konsultant fabularny i scenarzysta miał taką pozycję, który z tego, co się orientuję, nie cieszy się dobrą opinią, ale mogę się mylić, bo nie zagłębiałem się, tylko gdzieś tam ogólne opinie, jakie słyszałem w internecie. No i tak by się to przedstawiało. Ciężko powiedzieć, na co możemy czekać. Wydaje mi się, że pewne jest to, że raczej Ubisoft Bordeaux, jeżeli zajmuje się rozwojem silnika, no i dodatkowo na przykład wydał również Gniew Druidów, to nie jest dziwne to, że wydali oni Mirage, który miał być początkowo DLC do Valhalli, no a ostatecznie po prostu troszkę więcej pracy wsadzili, znaczy może nie troszkę, dosyć dużo więcej, ale udało im się dokończyć ten projekt i miejmy nadzieję, że potwierdzili tym, że potrafią robić gry samodzielnie również. Tutaj również podpinam wam w opisie na dole link do Reddita, gdzie jest cały ten wątek, gdzie społeczność przerzuca się pomysłami, cóż takiego może teraz Ubisoft Bordeaux tworzyć. A to z tego względu, że oczywiście pojawiły się te informacje, które wam przed chwilą przedstawiłem. No i jedni by chcieli Assassin's Creed Mirage 2, czyli sequel, no ale to jak dla mnie jest raczej nie do zrobienia z tego względu, że dalsza historia Basima w głównej mierze została przedstawiona w książce Golden City, gdzie oczywiście wyrusza do Konstantynopola z Haythamem, no i tam też ma dojść do spotkania z Sigurdem. Mówię, że ma dojść, zapewne doszło, aczkolwiek nie wiem, czy to było przedstawione na łamach książki, bo sam jej jeszcze nie przeczytałem. No a dalej różne inne możliwe rzeczy tam ludzie przedstawiają, co by chcieli ujrzeć. No i to już się tam przerodziło praktycznie w taki klasyczny wątek z Assassin's Creedem, gdzie każdy ze społeczności swoje pragnienia przedstawia. No i w sumie to by było tyle. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy zmienia to waszą percepcję na serię Assassin's Creed? No, dla mnie jest to trochę takie wróżenie z fusów, ale pomyślałem, że warto wam przedstawić, że taka osoba dołączyła, no i że mamy kolejną odsłonę gdzieś tam w produkcji, która została nieoficjalnie potwierdzona. No a sam fakt tego, że Ubisoft posiada w produkcji aktualnie naprawdę dużo części kolejnych Assassin's Creed'ów, może prowadzić do takiej konkluzji, że albo te Assassiny w większości będą takimi małymi odsłonami, jak miało to miejsce w przypadku Assassin's Creed Mirage, bądź też częściowo niestety te projekty mogą zostać poanulowane w dalszych etapach produkcji, gdyż no, jest to zawsze związane z dużym ryzykiem. Ubisoft jest dużym, w sumie olbrzymim studiem zatrudniającym masę osób, ale jak wiemy, to nie daje nam gwarancji na doprowadzenie do końca tych wszystkich projektów. Tak więc, moi drodzy, dajcie znać oczywiście, co o tym wszystkim sądzicie. Ja się zmywam, zapraszam na live'a w niedzielę, będziemy zaczynać Assassin's Creed 3. Tak więc to było na tyle, zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się już niebawem. Cześć, cześć, cześć.